Albo dobra, mów teraz, to ja potem powiem najwyżej, nie? To mów.
Ale nie no.
Nie, mów, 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 ja potem powtórzę.
Dobra, może...
<laughs> Leci? Dobra.
Zimno.
Ready?
Ready.
Dobra. Oglądacie Boardcast, multimedialny magazyn snowboardowy, z tej strony Metod i Tylas.
Siema.
Dzisiaj wyszliśmy na zewnątrz w poszukiwaniu zimy.
W ostatnim odcinku dobraliśmy już sprzęt, mamy ten sprzęt zakupiony. Teraz spróbujemy to wszystko dopasować razem, żeby było kompatybilne, żeby pasowało naszym parametrom, czyli jak dobieramy wiązania, jak ustawiamy, jeżeli jesteśmy początkującymi osobami. Dwiema najważniejszymi rzeczami, na jakie musimy zwrócić uwagę podczas ustawiania wiązań, jest rozstaw oraz kąt. Jeżeli chodzi o rozstaw, bardzo istotne jest to, żebyśmy dobrali odpowiedni. Nie może on być ani za szeroki, ani też za wąski. Musimy się czuć komfortowo w rozstawieniu. Nie możemy mieć napiętych mięśni, ani też za blisko nóg są, ponieważ nie będziemy mieli stabilności na desce.
Jeżeli macie za szeroki rozstaw, to wiadomo, tracimy wtedy na mobilności czy dynamice ruchu. Stabilność jest większa, co prawda, ale jeżeli wykonujemy jakieś skręty czy triki, jest nam trudniej wyjść z krawędzi czy wykonać jakiś skręt. Im węższy, jeżeli mamy za wąski rozstaw wiązań, wtedy wiadomo, zwiększa się nasza mobilność czy dynamika, łatwiej jest nam gdzieś skręcać, ale tracimy wtedy na stabilności całej jazdy.
Jeżeli chodzi o kąty, jak ustawiamy? Według nowej szkoły, nowej tendencji powinniśmy ustawiać raczej kaczkę. Co to znaczy? Że jedna stopa jest na zewnątrz i tak samo druga. Wygląda to mniej więcej w taki sposób. Kiedyś była tendencja, że ustawialiśmy tak, w jedną stronę nogi. Jednak od tego się odchodzi, ponieważ bardziej uniwersalna jest kaczka.
Dokładnie. Jeżeli uczymy się jeździć na desce, najbardziej popularnym rozstawieniem wiązań jest tak zwane 15-0, czyli ustawiamy wiązanie z przodu pod kątem 15 stopni, a wiązanie tylne pod kątem 0 stopni, czyli równo prostopadle z deską.
Wiadomo, jeżeli chodzi o to 0,15 stopni, to można bazować, to może być minus 3, czyli troszeczkę na zewnątrz ta noga, minus 6, bądź też 15, może troszeczkę mniej, jak 12 albo 18.
Dokładnie.
Jeżeli chodzi o ustawienia kątów wiązań, wiadomo, to są pewne zasady jakieś sztywne, które musimy dostosować do naszej indywidualnych predyspozycji. Najlepiej wziąć ze sobą śrubokręt na stok, pojeździć kilka razy, poświęcić sobie jeden dzień jazdy i spróbować różne ustawienia wiązań obok tych, o których mówiliśmy przed chwilką. Czyli jeżeli chcemy jeździć na kaczkę, jesteśmy troszkę bardziej zaawansowanymi riderami, to próbować 3 stopnie w jedną bądź w drugą stronę, na których jeździ nam się bardziej komfortowo. Jeżeli jesteśmy początkującymi riderami i ustawienie 0,15 jest dla nas niewygodne, spróbujemy przekręcić kilka stopni w jedną bądź w drugą stronę, sprawdzić, jak się czujemy w takich ustawieniach wiązań. Potrzebujemy, jeżeli montujemy wiązania, przede wszystkim potrzebujemy plate, czyli to kółeczko wiązania, to wiadomo. No i śruby, inserty właściwie do wkrętów. No i co, dobieramy odpowiedni kąt. Kąty widzicie tutaj na plejcie. Zależy jaki kąt wam pasuje. No i wiadomo, ustawiamy odpowiedni kąt. Trafiamy na wkręty insertami. Ustawiamy oczywiście odpowiednią długość, żeby wiązanie nie było ani tak, ani za bardzo do przodu, bo będziemy łapać śnieg. Tylko mniej więcej trochę miejsca napięte i lekko palce mogą wystawać, leciutko. Mniej więcej tak. No. No i trafiamy insertami. Jeżeli mamy wiązania bartonowskie na tak zwanym kanale, pierwsze co musimy zrobić to co? Mamy specjalne wkładki do kanału. Wiadomo, musimy zdjąć gumkę. Nakładamy inserty. Stawiam dwa nawiązanie. Wkładamy tutaj, damy gumkę. OK.
Jak już włożyliśmy inserty, tutaj mamy jakby dwa mocowania, gdzie sobie ustawiamy i odległość w jednym miejscu, odległość wiązań do przodu, do tyłu. No i tak samo kąt, nie? Który widać tutaj, strzałeczka. No i wkręcamy. Jeszcze możemy ustawić jakieś minimalne ustawienia. Przypuśćmy kątu, o, dajmy na to tak.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko, a my idziemy dla was dalej poszukiwać zimę.
Oglądajcie następny odcinek Boardcastu. Trzymajcie się, na razie.
Yo, trzymajcie się. Tylko mi się wydaje, tak a propos tego odcinka, że te k***y na końcu są nie moje.
<laughs> Zrób to, gdzie on jest?
Czekaj, czekaj, podciągnę się.
Lecę! Wybieraliśmy sprzęt, jeżeli mamy już sprzęt, dzisiaj zastanowimy się, powiemy, zastanowimy się, kurwa, jeszcze raz, jeszcze raz.
Ale coś to tak sztucznie wyszło.
No, dobra, leci? Tak. Dobra, to co? Czekaj, trzy. I kąt. I rozstaw. I kąt.